W moje śmiertelne łapska wpadło pierwsze dziecię metalu, czyli Batman Metal. Mroczne dni. I jest różnie.
What is this shit?
Dla bardziej uświadomionych Batman Metal to event w obrębie świata D C, a event to splot różnego rodzaju historii, które prowadzą do wielkiego crescendo. Tak się też tutaj dzieje. Zacznijmy więc od
Estetyki.
A jest ona zwyczajnie bardzo dobra, bo zapewne nie zobaczycie tego na filmie, nie zobaczycie tego też w sklepach internetowych, starając się podjąć decyzję, czy pierwszy tom warto kupić, czy nie. Ale jeśli macie szczęście i jakimś cudem, e, czy to w sklepie, czy u kolegi, u znajomego, koleżanki lub, e, hmm, trafi w wasze ręce, okaże się, że sama okładka jest mm, z metalicznym akcentem, e, stworzona i wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Oczywiście nie jest to nic metalicznego, ale na myśl od razu przyszła mi litografia. E, wygląda to bardzo dobrze i, e, od estetycznego punktu widzenia zaczyna się już bardzo, bardzo dobrze, a potem
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
sama kreska stoi tutaj na wysokim poziomie i waha się między wysokim a dobrym. Co to oznacza? Oznacza to, że owe recenzowane tomisko jest zbiorem, e, kilku komiksów. Jak często bywa, w ramach jakiegoś eventu, historii, charakter kreski się zmienia. E, mi raz bardziej się to podobało, raz mniej. Nie zmienia to jednak faktu, że przez cały czas trzymaliśmy poziom i poniżej, e, poziomu przyzwoitości się nie zeszło. Warto zauważyć, że jest tutaj rodzaj kreski, który mi się bardzo, ale to bardzo podobał, e, i taki, który jest typowy właśnie dla komiksów. W związku z tym myślę, że nikt nie powinien się zawieść, ewentualnie wzruszy ramionami, okej, tego się spodziewałem.
Sama historia bardzo mi się tutaj podoba, bo mamy bardzo szeroki roster postaci. Mamy tutaj Ligę Sprawiedliwości, mamy tutaj akcent Teen Titans, mamy syna Batmana i jeszcze inne postaci. W związku z tym trudno narzekać, jeśli patrzymy na to z perspektywy właśnie ilości pojawiających się postaci, czy mówiąc bardziej z naszej perspektywy występów gościnnych. Kiedy już historia ruszy i widzimy różnego rodzaju zmiany fabularne, które wpływają na samo Gotham i nie tylko, no to jest naprawdę, naprawdę dobrze. Akcja jest wartka, mamy tutaj trochę desperacji, nieznanych aspektów uniwersum i to wszystko wciąga, to wszystko nadaje pewien specyficzny posmak. Jest tutaj co czytać, jest tutaj co oglądać. Ale żeby historia wystartowała, najpierw potrzebuję ową iskrę. I właśnie z tą iskrą mam problem. Ową iskrą jest a, przedstawienie Batmana, który w mojej świadomości niezmiennie jest prawdopodobnie najbardziej inteligentną istotą na planecie, jest największym detektywem, kimś, kto ma plan, który ma plan, który przez plan będzie miał plan. Przygotowany na wszystko i na wszystkich, e, niezwykle analityczny, nie da sobie w kaszę dmuchać. No i... Ach. I owa iskra przedstawia go jako idiotę, który daje się wciągnąć w plan, który oczywiście trwa od wielu, wielu setek lat. Jest Batman, jest jego głównym elementem. Jakby tego było mało, odsuwa całkowicie Ligę Sprawiedliwości od problemu. Mało tego, jest taki moment, w którym Liga Sprawiedliwości go ściga, nie żeby go powstrzymać, tylko po to, żeby mu pomóc i żeby wyjaśnił im, co się właściwie dzieje. Batman mówi im, że niech się bujają, bo on musi wziąć na siebie tą odpowiedzialność i uratować świat przed... no właśnie. No i oczywiście nie udaje mu się to, co w skrócie wywołuje apokalipsę w świecie D C i od tego momentu rusza fabuła. Więc od momentu, kiedy rusza fabuła, jest naprawdę dobrze, ale do momentu, kiedy rusza fabuła, no po prostu czułem zgrzytanie piasku w zębach, bo nie pasuje mi to. Nie pasuje mi to, nie pasowało mi przedstawienie delikatne Jokera, bo ten oryginalny Joker tutaj występuje w formie takiej pyci-pyci i sam on się z tego śmiejąc e, głośno dedukuje, że on w tym przypadku jest e, tym dobrym. Dobrze by było, gdyby W jakiś pogłębiony sposób a przedstawiono, skąd Joker zna całe backstory tego, co się ma stać. A, bo tak jest to tutaj trochę lichnięte i jest to tyci, tyci niejasne. Jednak, e, tak jak mówię, oryginalny Joker jest tutaj występem gościnnym i ilość stron, gdzie on się pojawia, jest minimalna. Tym niemniej zostawia swój ślad. E, ma to pewne swoje konsekwencje dla hmm, dalszej fabuły, o której za chwilę. Tym niemniej, tak jak wspomniałem, owo wystartowanie iskry jest takie... No nie leży mi, po prostu mi nie leży.
Bet you didn't see that one coming, huh?
Ale absolutną supergwiazdą tego tomu jest Joker, a w zasadzie Batman, który się śmieje. Tak dobrze zarysowanej i przedstawionej postaci ja nie pamiętam w uniwersum D C od lat. Jest to tak przerażająca postać dla całego uniwersum i postaci, które się z nią stykają. Jest fantastycznie narysowana graficznie. Sam projekt zasługuje na piątkę z plusem. Jest to coś fantastycznego. Takiego złoczyńcy, villaina nie było od bardzo, bardzo, bardzo dawna. Jest to postać, która autentycznie przeraża. O ile w przypadku oryginalnego Jokera a jego przedstawienia były różne. Od naprawdę rasowego psychopaty po bardziej takiego kolesia, który ma trochę delikatnie nierówno pod sufitem, po absolutnie infantylne przedstawienia z wcześniejszych e, iteracji Batmana, czyli powiedzmy tam lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte. E, a tutaj oh, Batman Who Laughs. My hero. Paradoksalnie pojawienie się Batmana, który się śmieje, jest katalizatorem dla fabuły, która drastycznie rusza. Bo wcześniej mamy takie przygotowanie terenu, mamy przedstawienie wydarzeń, postaci, mamy poczucie, że no zbiera się.
Oh, fuck yeah! This is the shit!
Jako całość jest to komiks na pewno wartościowy, acz niewybitny. Jednak jeżeli patrzymy sobie na wartość komiksu, to myślę, że Mroczne Dni są ostatecznym gwoździem do trumny wszelkich wielkich kolekcji komiksów D C, superbohaterów Marvela i co tam jeszcze przyjdzie Wam do głowy. Mianowicie dlatego, że mi udało się kupić ten komiks jeszcze przed premierą za pięćdziesiąt siedem złotych. W mojej kolekcji znajduje się taki komiks, który nazywa się Kryzys Tożsamości i był super, hiper, giga specjalnym wydaniem komiksu właśnie w ramach wielkiej kolekcji komiksów D C i on kosztował, uwaga, sto dwadzieścia złotych.
Jakby tego było mało, Mroczne Dni są grubszym komiksem niż Kryzys Tożsamości. W związku z tym otrzymujecie więcej stron za dwa razy mniej. Że już nie wspomnę o tych wszystkich e, bullshitach, czyli gównianych wydaniach trafiających w ramach wielkiej kolekcji komiksów D C. W związku z tym e, rada. Jeśli e, jesteście początkującym mm, koneserem komiksów lub zwyczajnie je lubicie, nie ma sensu kupować tych kolekcji, chyba że faktycznie chcecie kupić całą kolekcję, poczekać i za jakiś czas opylić z zyskiem. E, wtedy to ma jakiś sens, ma to jakąś wartość kolekcjonerską. A tak, e, no, no. E, o wiele lepiej wybierać perełki, które akurat w tym przypadku, czyli Mrocznych Dni, mają pewną skazę. Nie jest to największa z możliwych pereł, ale mimo wszystko perełka. Mamy tutaj szeroki roster, mamy summa summarum interesującą historię, mamy tutaj Batmana, który się śmieje, mamy tutaj transformację rzeczywistości, pewien niecny plan i to wszystko jest na pewno strawne lub nawet w porywach smaczne. Ale przyznam się do oszustwa, zdarzyło mi się liznąć Batman Metal w wersji angielskiej już jakiś czas temu. A, i to, co wybija a Batmana Metala na szczyty, to przedstawienie historii alternatywnych Batmanów, które trafiają do oryginalnego uniwersum D C. I to było zwyczajnie fantastyczne i gigastyczne. I o ile się nie mylę, zamiar wydawniczy jest taki, żeby już w drugim tomie to właśnie ta część Batman Metal trafiła do drugiego tomu i ja już z niecierpliwością zacieram ręce, bo po prostu było super, hiper, giga. I to wszystko. E, czy polecam ten tom? Tak, chociaż nie będzie on najlepszym e, w ramach chyba trzech, bo taki jest oryginalny plan na e, wydanie Batman Metal. E, czy znajdziecie tutaj wartość? Jak najbardziej. Są fragmenty lepsze, są fragmenty gorsze, ale nie ma beznadziejnych. Są ewentualnie takie, które nie najlepiej mi podeszły. Jest to komiks, który wciąga, jest to komiks, który czyta się szybko i jest to komiks, który się wyróżnia, chociażby pod względem estetycznym, czyli wspomnianym stylem metalurgiczno-litograficznym. Summa summarum, jest to dobra propozycja i ja bawiłem się przy niej bardzo dobrze. A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś. Widzimy się w następnym odcinku.